Aparat się dymi.
O kurwa, lecę po gaśnicę.
Dobra, przygod...
Dobra.
Przywitaj się.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie z tej strony BEKERSI. Dzisiaj nagramy sobie zrób wyzwanie w siedem sekund, czyli siedem sekund challenge. E, kara za niewykonanie zadania będzie zjedzenie dwóch łyżek cynamonu, które mamy obok. I ty zaczynasz czy ja?
Ty?
A czemu ja?
A czemu nie?
Dobra. No tego chciałeś, dobra. Na początku łatwe, tak na zachętę. Od naszego tutaj kamerzysty wyzwanie dostaliśmy po jednym. Znajdź opaskę e, schowaną gdzieś w tym salonie. E, odblaskową.
Ale jaką mam poszedł?
Odblaskową.
A gdzie jest?
No masz znaleźć! O właśnie. Kurde, stoper, start. siedem sekund.
No to za śmiech.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ale nie ma!
Dupa, nie znalazł! Dziękujemy bardzo. A powiedz ci, gdzie była ta opaska?
No!
Tam pod stołem!
No fajnie!
Trzeba było się schylić coś. Wira.
Śmiech.
<laughs> No i dwie łyżki proszę zjeść.
A czemu ją dałeś takie łatwe?
Proszę bardzo, cynamonu nasypiemy. We, nalejesz, będziesz tak
No debilu, to pod koniec debilu! Kto przegra?
Pod koniec chcesz?
No kto przegra?
Dobra, pod koniec, okej.
Co za idiota!
Nie wyzywaj.
No ale co on ma łatwiejsze?
Teraz ty! Teraz ty!
Zrób przewrót w przód.
O, udało się.
Fajnie. Ustawione! Ustawione.
Super, dziękuję. Wymień cztery zespoły muzyczne, których niespecjalnie lubisz.
A C D C, Sex Bomba. Eee, nie znam zespołów!
Koniec.
Nie znam zespołów muzycznych.
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Dwie łyżki tylko na koniec, tak? Nie dodajemy żadnych. No.
Śmiech.
Dobra, teraz ty.
Zrób pięć kapek w nogi.
Kurwa, na pewno zrobię.
Raz.
Raz, dwa, trzy, kurwa. Jeszcze w kapciach.
Koniec.
Nie zdążyłem, nie udało mi się.
Pipa.
Dobra, no to następne. Wypij tajemniczego szejka, który przygotowałem wcześniej.
A gdzie on jest?
W kuchni. Zaraz przyniosę.
Two hours later.
W przerwie. E, niestety rozładował nam się aparat, musieliśmy coś wykombinować.
Bez tego swojego jebanego szejka.
No kurwa, wyzwanie to wyzwanie, siedem sekund masz to kurwa wypić. Ja teraz podaję skład.
Patrzcie, co to jest.
<laughs> Nie ma za co, jak będziesz chciał takie na przyszłość, to mów, chętnie ci zrobię. W środku jest multiwitamina, odżywka na przyrost masy mięśniowej, ee, <laughs> sól, troszkę pomidora ee, i cukier, no i w zasadzie tyle.
Co to jest to żółte tutaj?
No i masz siedem sekund.
To pachnie jak syrop na kaszel.
Nie. I masz e, siedem sekund na wypić tego. Uwaga, gotowy?
Aha.
Start. Wypił. sześćdziesiąt cztery. Brawo. Brawo dla niego. Kolejne wyzwanie to od ciebie.
Dobrze, że wymieszał.
Wymieszałem, grudki zawsze zostają, co robię.
Ale takie?
No.
Jeszcze głośniej, pojebało cię?
Przecież dobrze mówię.
Ale masz siedem sekund, żeby powiedzieć od tyłu słowo kajak.
Kajak.
Od tyłu!
No kajak, kurwa.
No od tyłu, ci uroku!
Kajak od tyłu.
Dlaczego? Przegrałeś.
Nie przegrałem.
Przegrałeś, nie powiedziałeś od tyłu.
Powiedziałem od tyłu.
Powiedziałeś normalnie.
Powiedziałem kajak od tyłu.
Powiedziałeś normalnie.
Powiedziałem kajak od tyłu, proszę.
To po tym twoim przejściu jebanym mi się odbiło. Śmieciu. Ej, już nagrywa.
Dobra, więc tak. Dawid y, przegrywa jednym punktem. Y, nie oszukałem, dobrze, po dobrze powiedziałem, teraz moje wyzwanie.
Poszukał. Dobrze, tak mordę.
Dawaj ten stoper.
Ej, mój telefon.
Y, zrób trzy kapki piłką w salonie. Masz siedem sekund, start.
Jak ta piłka była wyrzucona, halo, oszustwo. Kurwa mać, spada w pizdu.
No. <laughs> siedem, dziękuję.
Ale to było oszustwo, ona leżała tam, a ty miałeś tu.
Możesz, chcesz rewanż?
Przeżądam powtórki. I masz jest tu.
Dobra, tu, zostaw piłkę tu. Tutaj proszę.
Też mi jeszcze mam gorsze wyjście, bo już też to. Dodatkowe trzy sekundy.
Uwaga. Start.
Kurwa ma. No ty ci uroku. Raz, dwa, trzy.
Od telewizora się liczę, dobra, zaliczam ci, zaliczam ci, dobra.
Co nie? No, ci uroku.
Chyba telefon ci popsuł. Żartowałem.
Ja pierdolę, zjebałem. No ty kurwo.
<laughs> Żartowałem. Teraz ty. Zobaczmy, co tam przygotował.
Daj mi zaraz może siedem sekund start.
Kurwa mać.
Stopę się nie mogę.
No i chuj.
Ale masz więcej czasu. Koniec!
Kurwa, no nie! Ja pierdolę.
Wyrównałem!
Aaaa. To jest kurwa oszustwo. Jak kurwa można założyć bluzę i, i zdjąć kurwa w siedem sekund?
No patrz, licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i co kurwa?
I co? Założyłem!
<laughs> Kurwa dziesięć. Kurwa, oszust jebany.
Rękę mi uciąło. Dobra, teraz ty, ci uroku.
Nasz kamerzysta już ledwo żyje, kurwa ze śmiechu. Hejka.
Co to jeszcze masz napisane?
Wydupcaj mi stąd.
Co? Co? Co?
Cio, zrób sztuczkę, którą byś mnie zaskoczył. Masz na to siedem sekund. Stopy.
Jaką sztuczkę?
Nie wiem, wymyśl coś.
Patrz, umiem zrobić coś takiego.
Salto. <laughs> Dobra, zaliczam ci.
Ha! Ała, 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 kurwa, ała.
Znaj moje dobre serce, bo tak to już byś kurwa przegrywał.
Ała. Umieram.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, ała. Złamałem kolano.
Halo, weterynarz!
Co? Mama dzwoni. Halo, mamuś?
Podaj wezwanie.
Zrób kółka jak papierosem.
Ile?
Trzy.
Trzy?
Trzy, start.
Mogę dwa?
Trzy. Siedem. Chyba nie zdążyłeś.
Kurwa. W dupie mam takie nagrywanie, kurwa. Skończ już.
Bo co? Bo to teraz przegrywać?
Tak. Zagrajmy w Hearthstone'a, pogadamy inaczej.
Wygrałem.
Jeszcze nie.
Na odcinku.
Połóż się trzy razy i wstań w ciągu siedmiu sekund. Jeszcze nie włączyłem stopera, kurwa!
No to za ciumro!
Start. Dwa. Co za... Zaliczone.
Wygrywam, jedno. Comeback, comeback! Następny, chodź.
Jeśli siódmego ci się nie uda zrobić, to wiesz, że ci się nie zaliczę.
Wykrzycz przez okno. Kocham brudne męskie stopy. Tylko ma być wykrzycz. Kurwa, chodź tu! Bo się nie włączy stopy.
Ja pierdolę.
Usiądź. Start.
Kocham brudne męskie stopy!
Patrz. <laughs>
Załatwione, dziękuję.
Teraz tam ktoś wychodzi i krzyczy pedał!
<laughs> Dobra, siódme, jak ci się nie uda, nie zaliczam ci, wiesz o tym.
A to jest ostatnie. Czyli jak to zrobię, to wygrałem.
Zrób śmieszną minę, którą rozbawisz mnie do łez.
Jak do łez w roku?
Do łez. Jak się...
To popatrz w lustro.
Miałeś minę zrobić.
Rozśmieszyłem.
siedem sekund, kurwa, ja pierdolę.
No to już dawno minęło, debilu.
Ale nie włączyłem stopera.
Pizdą szerzył się moim telefonem.
Wy, kurwa, jest...
Kurwa, dwieście złotych.
Remis, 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 dobra.
Zdążyłem.
Remis, dogrywka.
Dobra, ostatnie zadanie moje w tym roku dla ciebie.
Yy... Aha.
No dobra, miał szansę.
Zobaczymy.
Ukrój i przynieś mi ciasto. Start!
Co, kurwa?
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Postaw pierdolę.
Win!
Nie będziesz żart postał, pierdol się, kurwa. No to było niewykonalne, jak chcesz ukroić ciasto, które jest w kuchni w siedem sekund?
O nie! O nie!
Jak?
Chyba przegrałem!
Żeby było sprawiedliwie, pół łyżki nie zjedz.
Co? Za, jak sprawiedliwie wygrałem?
Pół łyżki zjedz, no weź, dla, dla widzów, proszę.
Wygrałem!
Piszcie w komentarzach, że Dawid to, to jest niemiły i nie chce się poświęcić dla kanału. Ah.
Poświęciłem się nagrywając z tobą.
Nalejesz picia? Bo czuję, że będzie źle.
Co picia? Ja się może odsunę. Ja pierdzielę. Rozwaliłem łapsko.
Co kurwa?
Cała miała być. Dwie całe. A to pół jest!
Jakie pół kurwa cała?
Jeszcze rozwalił.
No patrz kurwa co robisz.
Jak to? Pokaż do kamery.
Patrz kurwa, widzicie?
To jest cała łyżka. To jest cała łyżka.
No to jest cała łyżka, to jest cała łyżka.
No na pewno.
A pierdolę, no kurwa to cynamonu nie starczy na dwie łyżki takie dupne, jak ty chcesz. Jest więcej, zadowolony?
Dobra, może być.
No. <laughs> Kamerzysta mi kurwa picie wychlał, ja pierdolę, weź mi to nalej.
Jeszcze nie denerwuj mnie. Wystarczy.
Co mam tyle wypić kurwa na przekupę?
Co wypij? Ciapaj to. Na raz. Pogryź.
trzy, dwa, jeden, witamy po krótkiej przerwie technicznej. Musiałem się kurwa zżygać. Przez tego zjeba, który mi nalał do szklanki cynamonu.
Patrzcie jak to...
Jeszcze drugą łyżkę mam spierdolić. Będziesz to kurwa zlizywał. Zlizywał to będziesz z tego stołu.
Co to jest za
Tu już cynamonu nie ma. Mamy do, do, do tego, do...
Daj tą łyżkę, to ci naciupię.
Wydupcaj.
No dawaj tą łyżkę.
Halo, wystarczy! Pojebało?
No wystarczy, bo już nie ma.
Ty jesteś pojebany, że ja to zjem.
Szamaj się mroku! Szamaj to mnie nie, nie, nie pluj tak.
Dobra, za to, że zjem tą łyżkę, ma być pod filmem co najmniej pięć lajków czy tam sześć, bo kurwa się zdenerwuję.
Dobre grudy. No połknij to! Nie patrz na mnie, bo mnie poplujesz. Zegar który.
No pierwszy był lepszy, jak się tak zżygi. Aman! Aman, co robisz? Dobra, to chyba by było na tyle. Żegnam się z wami, bo Aman założył, o idzie. No zostaw mnie, człowieku! Sprzątaj tu!
Idę do toalety, kurwa.
<laughs> Gdzie się zżygać?
Chcę się bawić całą noc, całą noc, całą noc, o, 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 palić blanty i tańczyć se z nią. Dziś wydam cały sos, cały sos, cały sos. Jestem młody, to latam se zią. Chcę się bawić całą noc.